Zbiory kukurydzy możemy póki co szacować, bo rok jest dosyć nietypowy, niezbyt łatwy, trudny, ponieważ chłody wiosenne spowodowały około dwutygodniowe opóźnienie całego rozwoju kukurydzy i oczywiście w efekcie i zbiorów. Taki satysfakcjonujący plon to jest w tej chwili około 8 ton suchego ziarna z hektara, a cena około właśnie 650 zł za tonę, ale to jest taki, który właściwie zapewnia jakiś zwrot nakładów, natomiast o zyskach trudno mówić. Natomiast wygrali ci, którzy właśnie przeczekali i sprzedali kukurydzę miesiąc temu, a więc przy tym skokowym wzroście cen do 900 zł za tonę, no to akurat im się to wszystko zwróciło, te nakłady na dosuszanie, pilnowanie tego, bo ziarno się przechowuje owszem dobrze, ale pilnować tego trzeba, trzeba tam pewne działania podejmować, to wszystko kosztuje, ale tym niemniej to było opłacalne działanie, tylko tego nikt nie był w stanie zagwarantować. I w tym roku też nie jesteśmy w stanie zagwarantować, jak ta cena będzie się kształtować. Na rynku światowym jest taki właściwie dosyć na styk, bym powiedział, produkcja, która jest znowu kolejny rok wyższa, bo 1 115 milionów ton, ale jednocześnie szacuje się, że takie same będą potrzeby. A więc jest to, w zasadzie można powiedzieć, że to wszystko, co zbierzemy na świecie, powinno zostać wykorzystane. Natomiast lokalnie będą braki i myślę, że te braki w Europie. Europa niestety poprzez różnego rodzaju niezbyt chyba przemyślane działania polityków rok rocznie importuje około 20 milionów ton ziarna kukurydzy. W tym roku podobno ma być to 19 milionów ton. To, co przy produkcji 4 milionów ton ziarna w Polsce, czy nieco więcej, nieco mniej, jak to w ostatnich latach bywało, to jest tak, jakby <laughs> 5 krajów takich jak Polska właściwie przestało produkować, czy albo musiało zacząć produkować, żeby to zapewnić. A współpracując z licznymi organizacjami europejskimi, wiemy, że spokojnie byśmy mogli jako Unia Europejska tą ilość kukurydzy wyprodukować. Polska około miliona ton kukurydzy, ja myślę, że w bieżącym roku nawet 1,5 miliona jest w stanie wyeksportować. No tu mamy konkurencję unijnych krajów, tych właśnie południowo-wschodniej Europy, no i oczywiście Ukrainy, bo Ukraina też jako kontyngent wolnocłowy ma prawo coś do Unii wprowadzić. No, też w całym basenie Morza Czarnego panowała susza i też mają pewne ubytki, więc być może ta presja kukurydzy ukraińskiej będzie trochę mniejsza.